Wielu dziś mówi, że chrzest powinien być świadomym wyborem, że tylko wtedy ma on sens. Chrzest nie jest nagrodą za zrozumienie Ewangelii. Jest darem miłości, czyli rzeczywistym, zbawczym działaniem Boga w duszy człowieka. Nie trzeba rozumieć miłości, by jej doświadczać, tak jak dziecko nie musi rozumieć, czym jest miłość rodziców, by być nią otoczone. Tak samo jest z miłością Boga. Mówić, że chrzest musi być świadomy, to jakby mówić, że dzieci nie potrzebują Jezusa, że są zbyt małe, by mogły zostać dotknięte Jego miłością. A przecież Jezus powiedział: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie. Dziecko wierzy sercem, z ufnością poddaje się ramionom tych, którzy je kochają. Dlatego w chrzcie dzieci działa wiara wspólnoty, rodziców, chrzestnych, Kościoła. To oni podają dziecko do Jezusa, tak jak setnik przyniósł swoją prośbę za sługę, jak matka za córkę, jak przyjaciele spuszczający paralityka przez dach. I Jezus działa mocą ich wiary. W Dziejach Apostolskich chrzczono całe domy. Nikt nie pytał, czy dzieci rozumieją, bo było oczywiste, że zbawienie obejmuje wszystkich domowników. Tak działa miłość Boga, bez granic, bez warunków wstępnych, uprzedzająca. Chrzest to początek Bożego działania i na tym działaniu możemy budować całe życie.